Zapraszamy!
Max i Ruby!
Nauczycielka Ruby.
Ua! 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 Am! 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 A! Cześć, brontozaurze! Ua! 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 Ua!
Przepraszam, Dino Maxie. Waleria i Luiza przychodzą w odwiedziny, muszę się przygotować. Zrobimy dla naszej nowej nauczycielki przepiękną laurkę. Nie mogę się doczekać, żeby ją poznać.
Ua! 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 Pterodaktyl! Kra, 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 kra!
Cześć, Walerio, cześć, Luizo.
Cześć, Ruby!
Czołem!
Ua! Ua! Pterodaktyl!
Zapraszam.
Kra, kra!
Max uwielbia dinozaury.
<laughs> To od razu widać.
Hej, Max!
Ua! Kra, kra!
Cześć, dziewczynki. Cieszycie się, że jutro poznacie nową nauczycielkę?
Tak!
I to jak?
Bawcie się dobrze.
Zrobimy naprawdę piękną laurkę dla naszej nauczycielki. Co wy na to?
Pewnie.
Świetny pomysł, Ruby.
Ua!
Jaki piękny, kolorowy papier!
Ale co na nim narysujemy?
A co powiecie na wielkie słońce?
Am, am, am!
Możemy też narysować las, taki jak na naszych obozach harcerskich.
Dinozaury!
<laughs> Przykro mi, Max. Dinozaury nie nadają się niestety na laurkę.
Już wiem! Możemy narysować naszą szkołę.
Myślę, że najlepsze byłyby jakieś piękne, kolorowe kwiaty.
To jest to! Kwiaty!
Kwiaty! Stegozaur! Ura!
Możemy im zrobić błyszczące brokatowe płatki.
Tylko jaki kolor papieru wybrać?
Co powiecie na różowy? To najładniejszy kolor. Stegozaur! Łup, łup, łup!
Nie wiem, jak narysować żonkile, a ty?
Nie bardzo. I mój tulipan też tak naprawdę nie przypomina tulipana.
Mam na górze cały album o kwiatach. Możemy z niego coś przerysować. Chodźcie!
Świetnie!
<laughs>
Łup, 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 łup. Ups. Chodź tutaj, Albertozaurze. Stegozaurze? Poznaj Albertozaura.
Tego nam było trzeba. Na pewno znajdziemy tu jakieś dinozaury? <laughs> Max!
Co?
Pani nauczycielce nie spodoba się laurka z dinozaurami.
Ale dinozaury są super! Fajne, nie? Ua!
Uuu, bardzo ładnie ci wyszła ta róża.
Dzięki, ten tulipan też cudny.
To teraz przydałby się żonkil.
Spinozaur! Szu, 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 szu. Ojej.
Ostrożnie, Maksiu, laurka. Podoba ci się?
Nie ma dinozaurów.
<laughs> Nie każdy uwielbia dinozaury tak jak ty, Max.
O, tak sobie myślę, że możemy je pokolorować flamastrami. Są bardziej jaskrawe niż kredki.
Tak, mamy masę flamastrów, chodźcie!
Spinozaur! Szu, szu, szu! Ła! Am, am, a, am!
Tato, nie widziałeś flamastrów? Nie możemy ich znaleźć.
Widziałem, mam je tutaj. Chwileczkę. Dobrze, gotowe. Możecie to sobie zabrać, gdzie chcecie.
Dzięki, tato.
Tak, dziękujemy.
Max!
Wow!
Robimy laurkę z kwiatkami, nie z dinozaurami. W porządku, Max?
Ale ja lubię dinozaury. Wow!
No wiem, ale panie nauczycielki bardziej lubią kwiatki, więc robimy laurkę z kwiatkami. Jeśli chcesz, możesz przyklejać dinozaury tutaj.
Tu nie chcę. Wow, wow.
Niebieski, zielony. Do tulipana przydałby się fioletowy.
Uwielbiam fiolet.
Ja też, ale nie widzę go tutaj. Może mam go w pokoju. Pójdę sprawdzić.
Jak skończymy, to będzie najpiękniejsza laurka na świecie.
Wow, wow. Wow. Am. Mm, mm, u. Ła.
Ruby mówiła, że ma dużo flamastrów, ale czerwonego tu nie widzę. A ty?
Poszukajmy.
Ła.
Znalazłam różowy. Może być taki? O! Max, zabierz tego dinozaura, dobrze?
Ten się nazywa stegozaur. A to jest tyranozaur.
Max, chcemy mieć laurkę z samymi kwiatkami. Nie przyklejaj na nią dinozaurów, dobrze?
Luizo! Valerio! Chodźcie zobaczyć!
Żadnych więcej naklejek. Zgoda, Max?
Dobrze.
Patrzcie, co znalazł mój tata.
Wyciory do fajki?
Może da się z nich zrobić łodyżki do naszych kwiatków. Jest kilka zielonych.
O, jaki fantastyczny pomysł!
Na pewno spodobają się nowej pani.
Max? Chyba nie przyklejałeś nam do laurki żadnych dinozaurów, prawda, Max?
Nie.
Max?
Ciężarówki są super. Brum. Brum, brum. Brum, brum.
Pani będzie zachwycona naszymi kwiatkami.
Miejmy nadzieję.
Eo, eo.
Myślicie, że potrzeba więcej brokatu?
Brum, brum.
Pojemnik jest pusty.
Może znajdzie się więcej. Zapytam mamę. To musi być coś super ekstra.
Dobrze.
Jasne.
Super ekstra. Brum. Wywrotka. Podnośnik. Wóz strażacki. I do tego dinozaur. Wszyscy uwielbiają auta i dinozaury.
Nie ma brokatu. Ach, szkoda.
Tak, ale to wciąż jest przepiękna laurka. Nasza nauczycielka będzie zachwycona.
Tak, na pewno ją doceni. Proszę, wszystko gotowe. Nie mogę się doczekać, aż ją jutro wręczymy.
Ja też!
Ja też.
<laughs>
Do zobaczenia, Max.
Pa!
Ciekawe, co powie nasza nauczycielka na tę piękną kartkę.
Jestem pewna, że będzie nią zachwycona.
O, to pewnie nasza nowa nauczycielka.
Dzień dobry, jestem pan Esteves.
Dzień dobry.
O, czy to coś dla mnie?
Tak.
Nie wiem, czy się panu spodoba.
Jest bardzo kwiatowa.
Tak się składa, że uwielbiam kwiaty. Prawie tak bardzo jak auta i dinozaury. Bardzo dziękuję.
Max!
Jaki Max?
To mój młodszy brat. <laughs> To on nakleił auta i dinozaury.
Cóż, miło jest dostać coś tak ładnego i barwnego od was wszystkich. Nawet twojego brata. Jak on ma na imię?
Max. Niespodzianka babci. Skończyłam śniadanie, mamo.
Ja też.
Świetnie. O, otworzę. Rety, a co to takiego?
Jakieś pudło?
Dostaliśmy paczkę od babci.
A to coś dla nas?
Dla Maxa i Ruby.
Hurra!
Zaczekajcie na mnie z otwarciem pudła.
O.
To wielka niespodzianka. Całuję babcia.
<laughs> Zgadza się, babcia dzisiaj wraca z wycieczki.
Uwielbiam niespodzianki. Ty chyba też, co? Nie tak prędko. Babcia uwielbia niespodzianki, a my nie chcemy jej sprawić zawodu, prawda?
Nie chcemy.
Świetnie. Przygotujmy dla niej kartkę z podziękowaniem. Ciekawe, co jest w pudełku. Ogromna lalka, którą babcia przywiozła z dalekich krain? O, albo piękna szkatuła na biżuterię i błyskotki. Tak czy siak, to pewnie coś bardzo niezwykłego. Więc ta kartka też musi być bardzo niezwykła. A może babcia przysłała nam najnowszą książkę o Trusi Dru? Najlepsze w niespodziankach jest zgadywanie, co to takiego.
Max!
O, hej, Ruby.
Hej, Max, co ty kombinujesz?
No bo papier się rozerwał.
Właśnie widzę. Chcesz sprawić babci radość i wspólnie otworzyć prezent? To może w tym czasie idź się pobawić na górze. Dzięki temu szybciej czas ci zleci.
Dobrze.
Ha, wystarczy odrobina kleju. Proszę, ani śladu. Prezent babci wciąż jest niespodzianką. Teraz mogę w spokoju dokończyć kartkę.
Ach. Za mną, skaczące kurczaki.
Trudno jest zrobić kartkę z podziękowaniem, jak jeszcze nie wiadomo, za co się dziękuję. Ale babcia zawsze się cieszy, kiedy narysuje na kartce dużo serduszek. Więc może jeszcze kilka różowych.
Mam świetny pomysł. Ostrożnie! Wchodźcie. Dobra robota.
Proszę, teraz będzie wiadomo, że to kartka ode mnie i od Maxa. Co ten Max znowu kombinuje? Max! Babcia chciała zobaczyć, jak otwieramy ten prezent. Nie chcesz jej sprawić przykrości, prawda?
Nie.
Świetnie. Wezmę skaczące kurczaczki. O! A teraz idź się pobawić, a ja naprawię papier. Znowu.
Dobrze.
Kawałek taśmy to załatwi. I po krzyku. Teraz mogę zająć się kartką.
Śmigłowiec ratunkowy wkracza do akcji! Wszystkie systemy sprawne. Homar! Przestań, homarze, przestań!
Kartka wyszła idealnie. I skończyłam ją w samą porę. Ciekawe, co powie babcia, jak ją zobaczy. I ciekawe, co jest w pudle. No dobrze, gdzie tu postawić tę kartkę? Już wiem! Na stole, żeby babcia ją zobaczyła od razu, jak tylko tutaj wejdzie. <gasps> Max, dlaczego twój helikopter lata po salonie? A? O nie! Nie wolno! Sio, helikopterze! Wieża kontrolna do pilota Maxa. Proszę sprowadzić śmigłowiec na ziemię.
Dobrze. Podchodzę do lądowania.
Na razie nie możemy otworzyć pudła. Nie chcesz, żeby babcia widziała, jak otwieramy pudło z niespodzianką? To będzie radość dla nas wszystkich.
Masz rację.
Co? Nie, homarze! Proszę, możesz zabrać homara i śmigłowiec do swojego pokoju?
Dobrze. Bądź grzeczny, homarze.
Dziękuję. Tutaj będzie mi potrzebne coś mocniejszego niż klej czy taśma. Zajrzę do kuferka z przyborami. To załatwi sprawę. Max, przyjdziesz mi z tym pomóc?
Już otwieramy prezent?
Nie, ale musisz przytrzymać palcem sznurek, żebym mogła zawiązać.
Gotowe. Dziękuję, Max. Chyba czas trochę tu posprzątać. Babcia będzie tu lada chwila. Będzie zachwycona naszą kartką z podziękowaniem. Babcia przyszła, otworzę! O nie! Już biegnę, babciu! Babciu!
Dzień dobry, Ruby! Whee! <laughs> Widzę, że dostaliście z Maxem mój prezent niespodziankę. A gdzie Max?
Nie wiem, zniknął. Jeszcze przed chwilą tu był.
Niespodzianka!
A to ci dopiero niespodzianka.
Dziękuję, babciu.
Nie ma za co, Maksiu.
Niespodzianką był skuter? Wow, nigdy bym na to nie wpadła.
A może sprawdzisz w pudełku, Ruby? W środku była jeszcze jedna niespodzianka. To jak? Weźmiemy twój nowy, śliczny skuter na przejażdżkę próbną po parku? Naprzód, Max! Zaczekamy na Ruby przed domem.
Najlepszy prezent na świecie.
<laughs> Ruby chyba też sądzi, że jej prezent jest najlepszy.
Nowiuteńkie wrotki, takie jak twoje, babciu. Dziękuję za prezent.
Nie ma za co. Bardzo się cieszę, że zaczekaliście na mnie z tą A teraz pośmigajmy!
Niespodzianką!
Whee!